Cześć, siema! To znowu ja wracam do Was po dłuższej przerwie, a dzisiaj chcę Wam przedstawić Mecha Jaya. Mech Jaya to jest mały zestaw, ma cztery y, fajne, dopracowane minifigurki. Sam mech y, wygląda niepozornie, ale potrafi zadziwić. A więc tak, jego, y, jego różne cechy to są na przykład, że może strzelać, może ruszać rękami, yy, nogami, tułowiem oraz można do niego włożyć figurkę samego Jaya. Figurka Jaya jest bardzo ładnie zrobiona, wygląda, jakby była w zbroi, a jego miecze są zwykłymi mieczami. Więc odkładamy miecze, bierzemy minifigurkę, minifigurka została włożona, zamykamy i tak się prezentuje mech. Można jeszcze wziąć miecze i przyczepić tutaj z tyłu, tutaj, i miecze się trzymają. Drugą minifigurką w tym zestawie jest Mistrz Lloyd. Jego miecz to jest zwykły miecz Lloyda, więc nie stanowi w tym zestawie żadnego fajnego dodatku. Za to jego strój już ma bardzo fajne wykończenia. Podobają mi się jego złote oraz zielone części. Jego włosy, yy, jego włosy, albo bardziej sama opaska, wydaje mi się jaśniejsza. Jego główka to główka zwykłego Lloyda z dwóch stron. I trzecią minifigurką jest Wilczy Wojownik. Jest to figurka, no trzeba to przyznać, nie najładniejsza. Jego bronią są pazury wilka, więc też nic fajnego. Maska jest akurat ładnie zrobiona. Sama główka ma pierwszą stronę taką, a drugą stronę jakby nasiąkniętą jakąś niebieską materią. Jego wystrój to jest, to są właśnie granatowo-fioletowe oraz błękitne części. Z tyłu ma znaczek wilka. I to tyle. Teraz czwarta minifigurka to jest Wilczy Strażnik. Yy, ma on zamiast maski kaptur. Yy, samym ciałem się w ogóle nie różni od wilczego wojownika, a jego bronią jest kusza. Tak się prezentuje nasz zestawik. Czyli to jest cały zestaw mech Jaya. Bardzo mi się w nim na pewno podobają funkcje mecha, typu, typu właśnie strzelanie z ręki, czy wyginanie we wszystkie strony. Według mnie najładniejszą minifigurką jest Mistrz Lloyd. Według mnie ta figurka jest po prostu bardzo, ale to bardzo ładna.
Y, A najbardziej mi się w nim podoba chyba właśnie jego strój. Naj, najbrzydszą według mnie minifigurką jest Wilczy Strażnik. No, trzeba to przyznać, nic ładnego. Zestaw oceniam figurkami tak na, damy siódemeczkę, siedem na dziesięć. A cały zestaw, łącznie z mechem, oceniam na osiem na dziesięć. Jego cena jest, no, jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. W stosunku do ceny oceniam go dobrze. Jest to zestaw wart swojej ceny. Na taki mały zestaw to naprawdę jest coś. Polecam go wszystkim. To już będzie koniec tego filmu. Zapraszam do oglądania poprzednich, chociaż nie było ich dużo. Ale mam już motywację na robienie kolejnych i to coraz częściej. Więc będę już się z wami żegnał. Cześć!